Wjazd pociągów na stację Wrocław Muchobór. Zaraz tu będzie wjeżdżał Intercity Fredro. Yy, powinienem przyjechać o czternastej. Może też być wcześniej. Co dwie minuty chyba będzie. Czy może być wcześniej albo... O, jedzie. Jedzie tam. Intercity Fredro. Do Modrzewina. Jedzie. Jedzie. On wolno jedzie dlatego, że rozjazdy ma dalej. A po tej stacji będzie jechał szybciej. Prawie cały wjechał. O, zatrzymał się. Wyhamował, nie wyhamował, ale akurat stoi dobrze. Zaraz wyjedzie, czternasta jeden wyjeżdża. czternasta jeden wyjeżdża. Dobra. Zaraz będzie jechał. Jest? No, nie wiem. A dzisiaj, widzowie, jest koniec stycznia. Zaczynam luty. Już jutro zaczynamy luty. czternasta jeden, czas na odjazd. Pora na odjazd. Widok z domu. Jakieś dziecko patrzy, jak jedzie sobie.
Dobra, wjeżdża. On cały nie będzie wjeżdżał. O, jest. Je, jest. Dobra. Podejdziemy sobie na tu. O, idealnie się zatrzymał. O, za minutę. Włączymy. O, pora na odjazd. Tutaj akurat robi przelot, więc y, nagram przelot. O, jedzie. Ciu, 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 jedzie. Pojechał. Tymczasem maszynista. No szybciej mi dawaj ten sygnał, bo ja już mam dwie minuty opóźnienia. No dawaj mi już ten sygnał. Koniec. No, w, no, w końcu. Tymczasem Mikol. O, jedzie.
Tymczasem wkurzony maszynista. To czemu ja nie mogę jechać? No mam na stówę, no. O, jedź! Jedź, no. Dobra, wyjdę zobaczyć, co się stało. O, o matko bosko. Matko. Co tu się stało? Dobra, dzwonię po pomoc. Ty, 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 ty. Halo? O, dzień dobry, bo mi się, bo mi się pociąg wykoleił. A, dobrze, to my już jedziemy. Do, dobrze. Czekam. Dobra, czekam na pomoc.